E, witam z tej strony Golden, a to jest Roblox Arsenal. Nagrywam to już trzeci raz, żeby się to nagrało. Naprawdę trzeci raz to nagrywam. Jestem trochę już trochę taki zły. Trzeci raz nagrywać jedną rzecz, to naprawdę ciężko, wie-, wiecie? No. To trzeci raz nagrywam jeden i ten sam film. Muszę teraz bardziej patrzeć chyba na czas, a nie skupiać się na grę. Dobra, nie wiem skąd to było, nieważne. To jest moja piłka! Moja, moja, moja. O nie, nie! Chcę przez przypadek, dobra, muszę uciekać. No, no nie! No, dobra, no super. Czemu tak? Ja sam muszę jeszcze. A nie, nie głos idioto. Ma sensitive. Boże, muszę naprawdę na takiej szybkości się zabiję przy tym. Um, halo? Nie, ja, ja nie mogę z taką... Nie mogę z takiej... Nie mogę tak z taką... Ja muszę dać na dwa. Inaczej nie będę... Dwa albo... O, dupel tu. Co jest? Dobra, nie, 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 uciekaj, uciekaj, Ron. No to Boże, Boże. O nie, nie, nie. O, bomby! <laughs> Bomby! A nie może. E, zabiłem kogoś, to jest plus. W sumie do kozaczka pasuje ta bomba. Nie ta piłka. <laughs> Ja go zauważyłem, a on nie strzelił mi. No, ja mam humor taki dziwny. O boj. Mój cel. Mój cel, Jezu. Dobra. Xiaomi Red, jak to się nazywa. Dobra, nieważne. I będę miał do was pytanie, czy będziecie chcieli, bo na pewno chyba odpalę komentarze, tak? Golden, nie zrób nie z głupiego, odpal komentarze. I napiszcie mi w komentarzach, czy będziecie chcieli, żebym nagrywał sam, albo z kimś. Jeśli z kimś, to spróbuję ogarnąć kogoś.
All right, you know what to do.
Dobra, dwie, jest prawie trzy minuty, dobra, bo mogę ma... Do... Film może ma max dziewięć minut trwać, bo inaczej to po prostu dead. Boże, niebieski Yeti, jak to dziwnie wygląda.
No. I trochę będzie dziwnie brzmiał mikrofon, yy, na pewno, bo miałem go przed chwilą przy brodzie, więc może trochę być teraz skop-, skopcona jakoś. Będzie jakoś kibla. Hehe. Mój humor bardzo... Mój humor śmieszny tak bardzo, że ja, ja nie mogę. Nieważne. No. No umieraj. Giń! Giń! Tu. Czemu nie umierasz? Nareszcie.
Good shot. You got his head.
Dobra, nareszcie umarł. Tak się kończy jak...
Hey, you got him.
Co ja robię? Nie no, ja, ja jestem normalnie tank. Ja się chyba zmienię nazwę kanału na tank. Nie no, normalnie na tank. Ale to jest mistrzostwo. Boże, strzelanie. No traf ich! Dobra, jest. Wylecz się. Co on ro... Co jest? Co? Co? Ładowanie... Dobra, ale ogólnie trzeci raz nagrywam, chyba to już mówiłem, że trzeci raz nagrywam to. Pierwszy odcinek, trzy razy nagrywać. Ogólnie to og-, jak ogarnę drugi mi, mi, moni-, mikrofon, chciałem powiedzieć, mi, mi, moni, monitor, to będą inne gry, in, więcej gier może będzie, ale na razie to Roblox, Roblox Arsenal, eventy lub jeszcze się zastanowię nad jed-, jedną grą The Binding of Isaac, ale nie tym nowym, tylko tym najstarszym.
That's how you do it.
Ale to będą pewnie filmy takie w stylu haha śmieszki, haha fany, tylko że w moim stylu, czyli w ogóle nikt nie będzie się z tego śmiał i będzie to miało najmniejszy, najmniej łapek w górę i subskrypcji. Co ja mówię? Tylko właśnie mój problem jest taki, że nie umiem czasami, nie wiem co mówię, a czasami wiem co mówię, a czasami po prostu mówię cokolwiek. No. Szkoda, że nie piła łańcuchowa najlepsza. Dobra. Ogólnie będzie na pewno, nie wiem, granie, granie tylko z jakimś typem broni, bo mam legendarne, mam, mam każdą. Więc jak będziecie, będą jeszcze seria pomysłów od widzów Arsenalu, chętnie ją zobaczę.
All right, the time's come.
Don't let me down.
Będę robił ten, ym, jakimi wersjami broni będę grał. No wiecie, najpierw od samych zwykłych, zwykłych, jakimi, wersja, jakimi wersjami tych. Wiecie, że no skinów. Ski, skinów. Dobrze mówię? Ski, skinów, jakiego typ, jak umiera, jak, jak, jak wygląda śmierć moj, z mojej ręki. I te inne. Nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłem, ale to pokażę na pewno. Na pewno drugi, pierwszy, drugi odcinek, pierwszy Jezu. Pierwszy taki odcinek, w którym z Arsenala, drugi.
Good shot. You got his head.
To właśnie będzie... O Boże, snajper.
Hey, you got him.
O, mo, o nie! Puszę. X X puszę. I no. I będę robił ranking naj, najfajniejszych, nie wiem, najfajniejszych, najfajniejszych skinów, najgorszych według mnie. Nie wiem, jak go zabiłem, nie wiem, nie, nie wiem, jak mu krytyka strzeliłem. Jak mu krytyka strzeliłem w ogóle? What? What? Typy co hakulą chodzą. Może nie wiem, ogarnę i polecam też kanał Nory Javory. Zapraszam na ten kanał, umieram. I na kanał... Jak chcecie inne gry. Milkoa nagrywa inne gry. Yy, Trixu nagrywa inne gry. Na pewno w opisie dam ten linki do ich wszystkich kanałów, gdzie jest opis. Opis jest pod nazwą filmu i pod moim logiem. Pod moim logiem jest i chyba i, i wtedy jest opis, jak będzie, jak nie będzie tych, to jak znajdziecie takie coś, pokaż więcej, kliknijcie to. Tam będą możliwe, że będą te... Okej, dobra, robimy po prostu mi... Dobra, nieważne. Boże, gdzie oni są?
Good shot. You got his head.
Ty, ale dwanaście kili, nawet dobrze, a jest osiem minut. Dobra, będę musiał jakoś to szybko ogarnąć. Albo skończę, nie wiem. Skończę jakieś dziewięć minut trzydzieści sekund i tyle i będzie the end, albo następnej śmierci.
Okej.
That's how you do it.
Dobra. E, miło, miło, że, miło, że udało mi się w końcu nagrać ten film. Bez żadnego cięcia i czegokolwiek. Że nie wywaliło mi nagrywania. Dobra, w końcu. Jak, jak będzie zepsuty tutaj mikrofon, to się wkurzę. Ale miło, miło, że udało się to nagrać. Mi, miłego, miłego dnia, nocy, wieczora, cokolwiek. Pa.